Pamiętam, że w zeszłym roku też podczas ramówki TVN-u w pięknych słowach odpowiedziałaś mi na pytanie o swoje pierwsze dni małżeństwa i tak się zastanawiam, jaki to był rok dla Was.
Myślę, że ciekawy, pełen różnych wyzwań pod wieloma względami. Oby tak dalej.
Czy to jest też tak, że jednak małżeństwo to jest ciągła taka praca i kompromisy?
A czy ty jesteś mężatką?
No właśnie nie.
No, myślę, że w ogóle każda relacja jest czymś, nad czym się pracuje każdego dnia. I można by to przyrównać do tego, co kiedyś powiedział Krystian Lupa. Jeżeli jesteś aktorką, aktorem z doświadczeniem i zaczynasz nową pracę nad nową rolą, nad budowaniem nowej tożsamości, to pamiętaj, że musisz zacząć za każdym razem od zera. Nie wolno ci wchodzić w to, co już się zdarzyło w poprzednich kreacjach. I myślę, że w każdym budowaniu relacji tak jest. Pamiętaj, że każdego dnia jest nowy dzień i pielęgnować należy to, żeby wspólnie dobrze się skończył.
To już ostatnie pytanie, bo znowu twoje słowa zachwycają. Jak jest na przykład w podejmowaniu decyzji zawodowych? Czy na przykład ty doradzałaś swojemu mężowi odejście z TVN-u? Czy on ci doradza w rolach, które masz podejmować, czy nie wchodzicie w te sfery?
Nie no, ja absolutnie nie czuję się osobą kompetentną do doradzania mojemu mężowi. Od tego są ludzie, z którymi on pracuje od lat i on sam jako człowiek z gigantycznym doświadczeniem. I ja mogę się tylko temu przyglądać i uczyć. I uczyć tego, jak ważna jest ciekawość spotkania, jak ważna jest ciekawość drugiego człowieka, bo Edward, z tego, co miałam okazję się przyglądać, zawsze pracuje nad jakością historii i nad tym, żeby każdy człowiek, który bierze udział w wydarzeniu, czuł się ważny i potrzebny. No i to jest imponujące.